Cześć, witam Was w kolekcji moich kostek Rubika, łamigłówek obracanych, jak, jak to się poprawnie powinno nazywać. No i tak, zacznijmy od pierwszych rodzajów kostek, czyli kioski, kiost, kostki kupione w kiosku za e, około dziesięć złotych. To jest kostka polska, o dziwo, e, marki Hipcio, Hipcio, Hipo. E, nie wiem, jak to się tam nazywa dokładnie, ale kostka jest naprawdę świetna, jak za pięć złotych e, jak ją kupiłem, jest dość dobra. Mam dwie takie kostki, tu jest, tu jest druga, dobra. Dalej, kostka mała, z malowanymi oczkami. Dość szybka kostka, aczkolwiek e, zacina się, nie, nie jest za dobra. E, kostka stara, czternaście piętnaście lat ma ta kostka, jest nawet więcej. Sądzę, że jest starsza ode mnie. Kostka kręci się ledwo. Ma jest tu połamane totalnie wszystkie. Nie wiem, jak można było na takim czymś układać. Następnie kostka biała też z malowanymi oczkami. Dość dobra. Kręci się dość dobrze, ścina zakręty trochę. O, troszkę. E, moja pierwsza kostka, na której chciałem zacząć układanie, nie wyszło mi to. E, dopiero po jakiś, jakimś czasie udało mi się pierwszy raz ułożyć. Kostka była dość e, dobra, teraz zaczęła zamulać. E, naklejki były tragiczne, trzeba było wymienić. Mm. Tak, kostki dwa na dwa. Eastshin. No, kostka e, kiedyś dość dobra, kręci się szybko, aczkolwiek wypadło poza standardy dzisiejsze i nie, nie, nie wiem, czy się nadaje. No dalej, kostka u Whitiden dwa na dwa. Najlepsza kostka według mnie. Lanlan, Lanlan też jest dobra, aczkolwiek ta jest lepsza, e, jak dla mnie. Miałem, miałem w ręku kilka takich kostek. Dalej. Kostki cztery na cztery. Kostka sheng shou. Bardzo dobra kostka. Według mnie jest ona lepsza od Dayana, dlatego że jest mniejsza po prostu i się bardzo podoba to. E, ścina trochę zakrętu, co prawda Dayan lepiej to robi. Dalej. Eastshin. Słaba kostka, zacina się, nie podoba mi się.
Nie w moim stylu jest ta kostka. Zupełnie. Dalej. Kostki pięć na pięć. R C. Tragiczna kostka. Na początku była tak zbita, że, że się nie dało ruszać. Teraz zewnętrzne ściany chodzą, chodzą ciężko, wewnętrzne z kolei za luźno. Eee, pff, kostka ma może z dwadzieścia trzydzieści ułożeń, nie więcej. Nie układałem na niej prawie w ogóle. Była moja to pierwsza piątka, rodzice mi ją kupili, chociaż sam bym sobie nie kupił takiej. Dalej, kostka e, sheng shou pięć na pięć, super kostka, bardzo mi się podoba. Jest to kostka bez moda, nie robiłem, bo się trochę się boję tego moda, że coś zepsuję, no ale jest kostka świetna, nawet bez moda. E, od razu po wyjęciu z opakowania kręci się świetnie. E, dalej. Dwa Pyraminx e, Q J marki. No w Pyraminxach nie mamy za dużego wyboru, albo M F R C, albo Z S R R, albo, albo Q J. Z S R R są mało dostępne, M F R C są z kolei bardzo drogie, więc y, chyba najlepszą alternatywą będzie, będą kostki Q J. No kostki nie są, są dość dobre, aczkolwiek e, czasem zaczynają e, popować i to jest bardzo nieprzyjemna sprawa. Dalej. Square One M F osiem. E, kostka dość dobra, chociaż ma odwrócone kolory, nie wiem czemu. Moment. Dobra. E, M Megaminx M F osiem. To kostka dość dobra, jest jedną z najlepszych, zaraz po M F R C Megaminxów, chociaż M F R C nie miałem w rękach. To z tej kostki jestem bardzo zadowolony, mimo że się troszkę zacina, ale da się to przeżyć. Dalej. E, Cube Twist Magic. Bardzo fajna łamigłówka, podoba mi się, chociaż nie jestem dość szybki w niej. To bardzo fajna łamigłówka. Też Magiki mają, mają to do siebie, że się bardzo szybko, łatwo psują i trzeba je naprawiać. Następna kostka, Mi-, Mirror. Bardzo fajna kostka. Da, e, kupiłem na eBay w cenie naprawdę za grosze, tam było e, nie że z piętnaście złotych, a kostka jest świetna. Ścina zakręty, mimo że popuje dość często, często to jest dobra. No i moje kostki trzy na trzy, na które da się układać, że tak powiem. Kostka R C. Jestem bardzo zadowolony z tej kostki. Kostka jest no, super, jak dla mnie jest super. Dalej, A pięć. Moja pierwsza taka firmowa kostka. E, Kostka do O H dobra, ponieważ mm, jej rozmiary nie, nie są, e, nie są za, za duże. Jest ona mniejsza od pozostałych kostek, co dzięki czemu można łatwo ją chwycić i nie wypada ona z rąk. Dalej, kostka Weeklong, mam o niej recenzję. Kostka również nadaje się do O H, ponieważ jest szybka i lekka. E, dla mnie to jest wielki plus i kostka nawet mi się podoba, chociaż nie układam na niej za często. I teraz na końcu dayan, dayan pięć, dayan, pięć, przepraszam, dayan cztery, dayan e, Lanhoi. Świetna kostka według mnie, po nasmarowaniu i po przeczyszczeniu i nasmarowaniu jest e, no, naprawdę świetna, nie zamieniłbym na żadną inną. E, no, kostka jest najbardziej przeze mnie eksploatowana, chociaż naklejki CubeSmitha robią swoje i są naprawdę świetne. E, tutaj dalej takie z mniej kostkowych timer Q J. E, dość dobry timer, ja nie narzekam. Tu jest moja pierwsza kostka, na której mi się udało, którą udało mi się ułożyć. No teraz wygląda mniej więcej tak. To mniej więcej chyba ta sama kostka, którą ma Bartolini Razza za tą dychę. Eee, naklejki. Tu mam naklejki jakieś tam różne od e, Witiden dwa na dwa po jakieś tam antrosowe. Naklejki CubeSmith. Przypinki. P S S. Dalej. Worki od y, Like Take w prezencie się dostało. Te podstawki do kosteczek. No i co? No i to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Życzę miłego dnia i komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, wyrażajcie swoje opinie w komentarzach. Cześć!